Cześć, nazywam się Łukasz Waligórski i zapraszam na dziewięćdziesiąte czwarte Farmaceutyczne Podsumowanie Tygodnia. Cześć, dzięki, że oglądacie lub słuchacie farmaceutycznego podsumowania tygodnia. Tradycyjnie, jak co tydzień, przygotowałem dla Was zestawienie pięciu najciekawszych, najważniejszych tematów, o których farmaceuci dyskutowali w minionych siedmiu dniach. Będzie zatem oczywiście o szczepionkach, ale też o pomysłach Ministerstwa Zdrowia na finansowanie nocnych dyżurów aptek. Będzie też o inicjatywie pewnej farmaceutki, która już wkrótce może ułatwić pracę wszystkich farmaceutów w całej Polsce. To i jeszcze więcej już za chwilę w farmaceutycznym podsumowaniu tygodnia. Zapraszam do oglądania i słuchania. Bez wątpienia najgłośniejszym i najważniejszym tematem minionego tygodnia, także w mediach ogólnopolskich, był temat szczepionek przeciwko grypie, a w zasadzie ich braku. W ostatnich tygodniach można zaobserwować zwiększone zainteresowanie szczepieniami przeciwko grypie, co oczywiście po części jest efektem pandemii koronawirusa oraz apeli ekspertów o to, aby przed drugą falą pandemii zaszczepić się przeciwko grypie i w ten sposób zmniejszyć ryzyko powikłań grypowych, zachorowania i kwarantanny. Ale z drugiej strony Ministerstwo Zdrowia od września objęło nowe szczepionki przeciwko grypie i nowe grupy pacjentów refundacją tejże szczepionki. W rezultacie jest ona dla nich dużo tańsza niż do tej pory i to bez wątpienia także jest czynnikiem, który zachęcił wiele osób do tego, aby w tym roku się zaszczepić. No i to zwiększone zainteresowanie szczepieniami niestety spotkało się z niewielką liczbą tych szczepionek, które w ostatnich tygodniach trafiły do aptek. W rezultacie pojawiły się różnego rodzaju roszczenia wobec aptekarzy, którzy nie są w stanie zdobyć większej liczby szczepionek, dlatego że po prostu nie ma ich w hurtowniach, a do hurtowni na ten moment jeszcze nie dostarczyli ich producenci. Ministerstwo Zdrowia w oficjalnych komunikatach informuje, że do Polski najprawdopodobniej jeszcze w tym sezonie trafi aż dwa miliony szczepionek przeciwko grypie. Swoje komunikaty w tym temacie wydają także podmioty odpowiedzialne, producenci szczepionek, które są w Polsce dostępne w obrocie. Między innymi firma Sanofi poinformowała kilka dni temu, że do Polski do końca roku w kilku transzach trafi aż jeden przecinek dwa miliona dawek szczepionki Vaxigrip Tetra, czyli tej szczepionki, która jest refundowana dla osób po sześćdziesiątym piątym roku życia i bezpłatna dla osób po siedemdziesiątym piątym roku życia, czyli dla seniorów. Jednocześnie firma Sanofi uruchomiła specjalną infolinię dla aptek, na której mogą się apteki dowiedzieć, w jaki sposób i gdzie zamówić szczepionki właśnie Vaxigrip Tetra. Z kolei firma Mylan, czyli dostawca do Polski szczepionki Influvac Tetra, poinformowała, że ta szczepionka w Polsce pojawi się dopiero na początku października. Jej ilość nie będzie oszałamiająca, będzie ograniczona, dlatego że szczepionka ta cieszy się też dużym zainteresowaniem w innych krajach. Jednocześnie ta firma na swojej stronie internetowej poinformowała, w których hurtowniach Ta szczepionka będzie dla aptek dostępna i w tych hurtowniach apteki mogą tej szczepionki już w najbliższym czasie oczekiwać. W minionym tygodniu Senacka Komisja Praw Człowieka, Praworządności oraz Petycji po raz kolejny rozpatrywała petycję w sprawie dyżurów aptek. Pracę nad tą petycją komisja rozpoczęła już w czerwcu tego roku. Wtedy jednak komisja doszła do konkluzji, że należy zapytać Ministerstwo Zdrowia o tę kwestię. Prace nad tą petycją zostały wstrzymane na trzy miesiące i w końcu ruszyły właśnie kilka dni temu w minionym tygodniu. I podczas tego posiedzenia Senackiej Komisji między innymi przedstawiono stanowisko Ministerstwa Zdrowia w kwestii finansowania dyżurów aptek i w tym stanowisku pojawiło się sporo bardzo ciekawych, bardzo istotnych informacji na temat zmian, nad jakimi w tej kwestii pracuje Ministerstwo Zdrowia. Okazuje się, że Ministerstwo Zdrowia przygotowuje projekt zmian, który ma uregulować kwestię nocnych dyżurów i weekendowych dyżurów aptek. W tym projekcie ma pojawić się między innymi zapis mówiący, że te dodatkowo odpłatne dyżury mają być obowiązkowe wyłącznie w miastach poniżej dwudziestu pięciu tysięcy mieszkańców, dlatego że zdaniem ministerstwa w większych miastach te dyżury są dla aptek po prostu opłacalne, dlatego nie wymagają one dodatkowego finansowania. Jednocześnie Ministerstwo Zdrowia ustaliło i zapowiedziało, że w tym projekcie, który obecnie przygotowuje, ma pojawić się zapis mówiący, że dyżury aptek będą dodatkowo finansowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia, ale wyłącznie do godziny dwudziestej czwartej, dlatego że zdaniem Ministerstwa Zdrowia i z jego analiz wynika, że po godzinie dwudziestej czwartej do godziny szóstej rano w aptekach tak naprawdę nie sprzedają się leki ratujące życie, nie sprzedają się leki na receptę. Jednocześnie, jeżeli jakiś powiat uzna, że na jego terenie niezbędny jest dyżur apteki także po godzinie dwudziestej czwartej, wtedy koszt takiego dyżuru po dwudziestej czwartej powiat będzie musiał pokryć ze z własnych środków. Jednocześnie Ministerstwo Zdrowia zdradziło, że w tym projekcie, który obecnie przygotowuje, będą uregulowane także inne kwestie związane z dyżurami aptek. Między innymi ma zostać zlikwidowana tak zwana opłata nocna, czyli opłata, którą obecnie apteki mogą, ale nie muszą naliczyć pacjentowi za sprzedaż leków po dwudziestej czwartej. Opłata, która nie dotyczy części leków takich jak chociażby antybiotyki. W minionym tygodniu nowy minister zdrowia Adam Niedzielski odbył szereg spotkań z przedstawicielami różnych obszarów systemu ochrony zdrowia, w tym między innymi spotkał się z przedstawicielami Naczelnej Rady Aptekarskiej. Podczas tego spotkania, co wiemy z komunikatu wydanego przez Naczelną Izbę Aptekarską, omawiano dokładnie trzy sprawy. Pierwszą była oczywiście ustawa o zawodzie farmaceuty, która obecnie jest procedowana w Sejmie. Rozmawiano między innymi o zakresie usług farmaceutycznych, jakie w ramach opieki farmaceutycznej mieliby świadczyć farmaceuci pacjentom. Kolejnym tematem rozmowy były także oczywiście szczepionki, czyli temat bardzo gorący, temat na czasie. Tam rozmawiano między innymi o tym, kiedy pojawią się kolejne dostawy szczepionek do Polski, kiedy apteki będą dysponowały tymi szczepionkami i ile ich będzie. Natomiast trzecim tematem rozmowy była kwestia realizacji recept. Jak doskonale wiemy, Naczelna Izba Aptekarska już kilka tygodni temu wydała szereg komunikatów wskazujących, że będzie chciała utworzenia zespołu przy Ministrze Zdrowia, łączącego różne instytucje związane z receptami, e-receptami, czyli Narodowy Fundusz Zdrowia, Resort Zdrowia, ale także C S I O Z, który to zespół zajmie się opracowaniem jednolitych instrukcji zasad realizacji elektronicznych recept, z którymi okazuje się, farmaceuci mają całkiem sporo problemów. W minionym tygodniu w środowisku farmaceutycznym całkiem sporo mówiło się o farmakopei polskiej, a to za sprawą listu, jaki główny inspektor farmaceutyczny skierował do prezes Naczelnej Rady Aptekarskiej. W liście tym główny inspektor farmaceutyczny wskazuje, że liczba nabywanych przez apteki egzemplarzy farmakopei polskiej nieustannie spada, na co skarży się także Urząd Rejestracji Produktów Leczniczych, który jest odpowiedzialny za utworzenie i wydawanie tejże farmakopei. No i główny inspektor farmaceutyczny zwrócił między innymi uwagę na zapisy rozporządzenia w sprawie szczegółowych wymogów, jakim powinien odpowiadać lokal apteki. W tym rozporządzeniu między innymi pojawia się zapis mówiący, że w lokalu apteki musi być zapewniony dostęp do aktualnej farmakopei polskiej. Aktualnie obowiązująca farmakopea polska jest to wydanie jedenaste, które zostało wydane w roku dwa tysiące siedemnastym. W międzyczasie pojawiły się dwa suplementy do tego wydania i generalnie każda polska apteka ma obowiązek posiadania tej publikacji, przynajmniej w wersji elektronicznej, która również jest dostępna w sprzedaży. Obecność farmakopei polskiej w aptece oraz literatury fachowej jest też jednym z elementów kontroli wojewódzkich inspektorów farmaceutycznych w aptekach. No i przy okazji tego apelu głównego inspektora farmaceutycznego oraz głosu, jaki w tej sprawie zabrał także Urząd Rejestracji Produktów Leczniczych, pojawiły się dywagacje na temat tego, czy to nie jest najwłaściwszy moment, aby Farmakopea Polska przeniosła się już ostatecznie i całkowicie do świata wirtualnego, który można powiedzieć obecnie już jest standardem i większość aktów prawnych, większość dokumentów, którymi posiłkują się w pracy farmaceuci, istnieje już przecież w wersji elektronicznej dostępnej online. I w tej sprawie również wypowiedział się całkiem obiecująco Urząd Rejestracji Produktów Leczniczych. Jego rzecznik stwierdził w komunikacie przesłanym do naszej redakcji, że urząd jest obecnie na etapie rozważań w zakresie prowadzenia sprzedaży wersji online, która wymagać będzie od użytkowników zakupu imiennej licencji. Ze względu na dysponowanie bardzo niskim budżetem, uruchomienie tej funkcjonalności uzależnione będzie jednak od możliwości finansowych urzędu. Więcej na ten temat przeczytacie w artykule, który pojawił się na ten temat w serwisie M G R kropka farm. Tam między innymi podajemy nakłady Farmakopei Polskiej, które są drukowane od kilku lat. Nakłady, które jasno pokazują, że tak naprawdę jedynym sposobem, aby każda polska apteka dysponowała aktualnym wydaniem Farmakopei Polskiej, jest jej udostępnienie online. Okazuje się też, że już za kilka miesięcy możemy spodziewać się kolejnego już dwunastego wydania Farmakopei Polskiej. No i trzymajmy kciuki za to, że to wydanie będzie też pierwszym całkowicie dostępnym online dla farmaceutów i dla aptek. Wiele wskazuje na to, że w najbliższym czasie czekają nas całkiem spore, ale pozytywne zmiany w wiodącym systemie aptecznym K S Apteka dostarczanym przez firmę Kamsoft, a wszystko za sprawą jednej farmaceutki, Marty Trafidło. To ona pod koniec sierpnia wystosowała do firmy Kamsoft całkiem obszerny list, w którym podała konkretne rozwiązania konkretnych problemów, które miałyby ułatwić farmaceutom, pracownikom aptek korzystanie z programu K S A O W, szczególnie w kontekście realizacji wszystkich tych obowiązków, które związane są z realizacją e-recepty w aptece. Okazuje się, że firma Kamsoft całkiem poważnie potraktowała ten list farmaceutki, no i kilka dni temu przesłała odpowiedź, w której zapowiedziała, że część z tych rozwiązań zaproponowanych przez farmaceutkę już w najbliższym czasie w kolejnych aktualizacjach programu wejdzie w życie. Jakie to zmiany? O tym możecie przeczytać w artykule, który na ten temat pojawił się w serwisie M G R kropka farm. Tam również pełna odpowiedź firmy Kamsoft na list Marty Trafidło. No i okazuje się, że to tak naprawdę jeszcze nie jest koniec całej sprawy, dlatego że Marta Trafidło wysłała już kilka dni temu kolejny list do firmy Kamsoft, odpowiadając na te odpowiedzi, które uzyskała wcześniej, ale też proponując kolejne nowe rozwiązania. Tak więc trzymamy rękę na pulsie, trzymamy kciuki za to, aby te uwagi, które są zgłaszane do firmy Kamsoft, były dalej wprowadzane, a praca farmaceutów w programie K S A O W była jeszcze łatwiejsza, jeszcze bardziej intuicyjna. I to już wszystko w tym farmaceutycznym podsumowaniu tygodnia. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Po więcej informacji z rynku aptecznego zapraszam na portal M G R kropka farm. Tam codziennie w pocie czoła przygotowujemy dla Was nowe doniesienia z rynku farmaceutycznego, z rynku aptecznego. Tradycyjnie zapraszam też do prenumeraty i czytania naszego dwumiesięcznika drukowanego M G R kropka farm. Jest to największy w Polsce magazyn dla farmaceutów, ma aż sto dwadzieścia stron, a w nim wiele ciekawych i przydatnych artykułów oraz wywiadów.
Jego najnowszy numer już jest dostępny. Zapraszam do odwiedzenia strony m g r kropka farm ukośnik magazyn. A ja bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na farmaceutyczne podsumowanie tygodnia już za tydzień.